Słówko do kamery, jedziemy do Polski. Jesteśmy po pierwszym tankowaniu, w sumie to po drugim, pierwszym na trasie. Droga przejezdna, Karolina spała.
Nie wiem, co się dzieje.
No, jesteśmy już prawie na miejscu, ostatnie trzecie tankowanie. Ja musiałem się trochę przespać, Karolina też mówi, że miała chwile kryzysowe za kierownicą. Już prawie jesteśmy w domu, jedną nogą w domu. Bałaganem się nie przejmujcie. To wszystko jest w trakcie budowy. Dobra, ogólnie plan jest taki. Wartburg stąd, tam. Trabant wyjeżdża. Musi być naszykowany na listopad, bo wtedy mam urlop, wymieniam silnik. Odpalimy sobie Wartburga. I on stał teraz, to no można powiedzieć od sierpnia stoi. Zobaczymy, jak zapali. Sanie. O. Nie, oczywiście. I kręcimy. I jeszcze raz. Bez gazu. Złapał. Jest. No dobra, i teraz z tego miejsca jedziemy tam. Czy to się uda? No nie nagrałem wam tego, ale za pierwszym razem się udało. Wystarczyło ile? 2 minuty? Już tak. Już jest siwo. Fu. Teraz możemy tym wyjeżdżać. Dawno nim jeździłem, oj bardzo dawno. Czekajcie, odkręciłem kranik, tu jest ssanie z tej strony z kolei. I już ogień na tłoki. Jednak grawitacja to grawitacja. Nie to co mechaniczne pompy. Wow! Wow!
Kurwa. Zgasiłem go nogą. Dobra.
Everything you said we already knew, more or less.
Jeden lepszy od drugiego. Zgadzacie się ze mną? Bezapelacyjnie. Zamykam to, jadę się przejechać. Jeszcze tylko przygotuję szybki prysznic w postaci zlania go wodą. Jest okazja, to jeździmy. O, auto jedzie, dobra. Dobra, już jestem. Mamy problem z zapłonem. Szarpie, kicha, czarny dym z rury, strzela w dech. Tak naprawdę to jest okazja, trzeba korzystać. A to jest misja ratunkowa. Byłem po paliwo do Malczana, do Piotrka Malucha. Więcej chyba w tym roku ja zrobiłem kilometrów niż Piotrek tym samochodem. A może nawet nie kilometrów, a metrów. Bo ja przynajmniej wyjeżdżam z nim z garażu. Nie wiem, jak mnie słychać. Jest strasznie głośno w tym aucie. Znaczy nie strasznie, jak to w Trabancie, bardzo tak przystępnie. Przynajmniej nie ma tego efektu dudnienia basem, co jest na przykład w małych Fiatach, jak się jedzie. O, gubiły części. Sięgnąłem. Odpadło od wycieraczek. Są też małe problemy z układem kierowniczym. Zostaje na prawo, zostaje na lewo.
2 hours later.